Od momentu emisji ostatniego odcinka naprawdę bardzo wiele osób dywaguje odnośnie tego, jak potoczyła się dalsza historia zwiadowców, co oznaczają sceny, które widzieliśmy po napisach. Czy wszystko skończyło się szczęśliwie, czy Mikasa jest z Jeanem, jak to tak naprawdę wygląda i co Eren pozostawił po sobie. Dzisiaj się temu przyjrzymy, bo moim zdaniem jest to chyba najciekawsza rzecz związana właśnie z endingiem A O T. Zacznijmy sobie od tego, że historia najprawdopodobniej powtarza się cyklicznie. To wszystko znaczy, że to, co wydarzyło się z Ymir Fritz dwa tysiące lat temu, to, co stało się z Erenem teraz i to, co wydarza się później, jest predestynowane do tego, aby doszło do tego w mniej więcej podobny sposób. Bardzo ciekawie to zostało przedstawione w piosence The Rumbling, gdzie Eren mówi I never wanted to play the king. I tu jest nawiązanie oczywiście do króla Fritza. Osoba, która posiada tytana pierwotnego, w związku z tym, że widzi wszystkie możliwe przebiegi wydarzeń i ma swojego rodzaju dostęp do przeszłości i przyszłości. No oczywiście tutaj jeszcze musimy pamiętać o tytanie atakującym. To zatraca taki pewien jednolity przebieg wydarzeń i dlatego bardzo dużo rzeczy jest na jej barkach. Ta historia najprawdopodobniej powtórzy się cyklicznie właśnie dlatego, że znaczy powtórzy się jeszcze raz, dlatego że widzimy, jak ktoś zmierza w stronę tytanicznego drzewa. No i oczywiście później sobie rozwiążemy kwestię tego, czemu to jest akurat to tytaniczne drzewo, ale możemy się tutaj na chwilkę zatrzymać, bo czemu ścieżki musiałyby jeszcze istnieć, biorąc pod uwagę, że one zostały stworzone przez życzenie Ymir. To Ymir chciała mieć przy sobie innych Titan Shifterów, aby nie czuć się samotną. I właśnie dlatego one istniały przez ten cały czas. Czy to znaczy, że Eren nadal tam rezyduje i wysyła swoje, nazwijmy to, wiadomości w postaci tego wydrzyka ostrosternego, o którym tak często mówiliśmy? Nie wiemy, ale możemy się domyślać. Moim zdaniem właśnie dlatego zakończenie jest otwarte, że ta historia może pójść i w jedną, i w drugą stronę. A w związku z tym słowa do ciebie za dwa tysiące lat mogą być kierowanymi od Ymir do Erena na samym początku historii, to jest pierwszy i osiemdziesiąty odcinek, oraz od Erena do tej nowej osoby. I czemu o tym mówię? Ponieważ te wszystkie budynki, które widzimy w tle, zdecydowanie przewyższają zaawansowanie naszej cywilizacji. Dlatego być może mogło właśnie minąć dwa tysiące lat, dwa milenia i kto wie, być może nawet tytany nie byłyby aż tak silne, jak w tej rzeczywistości, którą my widzieliśmy przez osiemdziesiąt dziewięć odcinków anime. Już wtedy wiedzieliśmy, że tytany stawały się lekko archaiczne, więc być może w tej nowej rzeczywistości faktycznie powstało coś, co mogło je pokonać.
Tutaj mam wypisany taki punkt, czy Mikasa poślubiła Jeana? Cóż, ta historia moim zdaniem jest troszkę bardziej zawiła, bo to zależy w dużej mierze od interpretacji pewnych e, takich kwestii, które mogą nam umknąć. Ale po pierwsze, Mikasa leży na białych liliach, które nadal symbolizują czystość. Tą taką, nazwijmy to... No, musimy sobie powiedzieć, że jeśli widzimy Mikasę w ostatniej scenie z szalikiem i z tymi białymi liliami, to cały czas myślała o Erenie. Czy jeśli ktoś cały czas myśli o jednej osobie, to jest w stanie zdecydować się na tworzenie zdrowej relacji z drugą osobą? No w realnym świecie najczęściej nie, bo takie relacje po prostu e, się później rozpadają. Czy tu tak było? Nie wiem, ale to, że ludzie doszukują się pierścionka i tak dalej, nie musi wiele znaczyć, biorąc pod uwagę, że pierścionki i tego typu biżuterię dajemy sobie naprawdę z najróżniejszych powodów. No i to tak samo jakbym powiedział, że wiecie, no część skautów mogła po prostu skończyć w taki sam sposób, tylko że na przykład z medalem z ceremonii po odzyskaniu Shinganshiny. Więc to jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że ludzie mówią, ale widzimy Jeana z Mikasą przecież przy drzewie i tak dalej, i tak dalej. I to najprawdopodobniej z pociechami dodatkowo. Zaprzeczam temu i to tak kategorycznie, bo z tego co widzimy, ten kto odwiedza drzewo z Mikasą, to jest Armin za każdym razem. I gdzie na uboczu zawsze znajduje się Annie i najprawdopodobniej po prostu Mikasa stała się ciocią dla ich pociechy. Także tak to wygląda i dobrze pokazuje to fakt, że Jean później e, przychodzi, w sensie też przychodzi, ale nie z Mikasą i musimy sobie popatrzeć na kolorki tych ubrań i widać, że no po prostu to jest Armin. Pojawia się i z Mikasą, i samemu e, i jest nawet taka hipoteza, to znaczy ona była kreowana w trakcie pokazywania tego zakończenia z mangi, że Jean najprawdopodobniej skończył w związku z Pieck i to jest całkiem prawdopodobne, biorąc pod uwagę ich zachowanie gdzieś tam w ostatnich chapterach. To jest jedna kwestia. Po drugie, wiemy, że Jean bardzo często jest niesamowicie poważną osobą. Prawdopodobnie jedną w ogóle z najpoważniejszych w całej serii i jeśli miałby nadal taką intencję albo łudził się na to, że powiedzie mu się ten plan, <laughs> nazwijmy to z pierwszych odcinków, to czemu mówiłby, e, przeglądając się w lustrze, takie słowa, jakie powiedział właśnie w ostatnim odcinku, że no on jest tak pięknie tutaj ubrany dla wszystkich dziewczyn, które będą czytać historię tego świata. No, nie miałoby to sensu. No ale cóż, to być może tylko moja nadinterpretacja.
Kolejny punkt to cywilizacja na Paradis jest bardziej zaawansowana niż kiedykolwiek i miejmy z tyłu głowy, że na Paradis znajdowały się najcenniejsze złoża na świecie, między innymi właśnie dlatego Mare, że tak powiem, odwiedziło to miejsce i dlatego biorąc pod uwagę połączenie technologii Hizuru i tych złóż, to prawdopodobnie przez następne x lat, parę stuleci Paradis było w stanie stać się mocnym państwem, mocnym królestwem, tworem państwowym właśnie. Jeśli Eren jest cały czas, jeśli Eren wpłynął na rozwój tamtego drzewa, to dlatego, że zostały w nim cząstki halucygenii. I nawiązuję tutaj dlatego, że okej, być może te znaki pozostające po transformacji na Tytanie nie zniknęły dlatego, że no jak wiedzieliśmy, to był <clears throat> koniec historii, ale mogło to też być dlatego, że Eren pozostał jedyną osobą z cząstkami Tytana, a to jego życzenie było kierowane właśnie do wszystkich poza nim. No i z tej racji być może cykl zacznie się od nowa, Tytany znowu powstaną na tym świecie. Kto wie, na pewno to właśnie to, że Eren jest w tamtym miejscu, spowodowało, że to drzewo wyrosło do takich rozmiarów i najprawdopodobniej jest już teraz tym samym drzewem, które widziała Ymir na początku historii. Po dudnieniu Paradis zostało na równym poziomie co reszta świata, więc niewykluczone, że wraz z dostępem do technologii Hizuru i surowców przez chwilę byli najpotężniejszym państwem na świecie. To już oczywiście wymieniłem, ale mam tu po prostu wypisane te punkty. Przyjaciele Erena żyli długo i szczęśliwie, czyli w jakimś stopniu spełnił on swoje założenie i marzenie, w sensie część swojego marzenia, bo po pierwsze, tak jak widzieliśmy, każdy z nich, każdy ze zwiadowców, czy też z Mareńczyków był w stanie, mimo tego, że przeciwstawił się Paradis, przychodzić w tamte miejsce, najprawdopodobniej bez większych problemów, no i oni osiągnęli to, czego chcieli. Także to jest piękna puenta dla całej historii. Z tego, co w ogóle jeszcze widzieliśmy, to nie musiało do tego dojść, bo na wyspie, na Paradis, Eren był uznawany za bohatera. No a jeśli ktoś stoi w opozycji do bohatera, no to Erdianie nie musieli wcale dopuszczać Armina, Mikasy, Pieck, Ani i tak dalej do tego, aby mogli przychodzić na tamto miejsce, które zapewne w jakimś stopniu stało się świętością dla wyspy. Attack on Titan uczy nas o naturze ludzi, o tym, że pewne rzeczy pozostają niezmienne, są w naszej naturze i dlatego my możemy skupić się tylko na tych rzeczach, na których nam zależy w danej chwili, na czerpaniu z danego dnia, a często na te większe nie mamy wpływu i tak właśnie było w tym przypadku. Mimo tego, że zdawać by się mogło, że historia w końcu sprawiła, że ludzie czegoś się nauczyli, to było wręcz odwrotnie i wszystko zatoczyło koło, które najprawdopodobniej nigdy już nie zostanie przerwane. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Na kanale pojawią się jeszcze trzy filmy z A O T.
I najprawdopodobniej eh, po prostu damy tej serii odpocząć, bo to było godne pożegnanie z historią, która trwała trzynaście lat.